6 października 2014 roku w auli Collegium Maius odbyło się uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego z okazji odnowienia doktoratów profesorów Ryszarda Gradzińskiego, Adama Jelonka i Bronisława Kortusa.
To bardzo ważny dzień dla Wydziału, dla Uniwersytetu, bo to pokazuje pewną ciągłość w działalności, ale także pokazuje pewne zrozumienie dla przeszłości. Otwieram więc uroczyste posiedzenie Senatu, zwołane z okazji odnowienia po 50 latach doktoratów, tak jak wymieniłem.
W 1951 roku ukończył także studia, a następnie przez ponad 20 lat pracował jako najpierw asystent.
Decyzję o odnowieniu stopnia naukowego podjął Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego na wniosek Wydziału Biologii i Nauk o Ziemi.
Pomimo zmiany miejsca pracy profesor Gradziński w dalszym ciągu utrzymywał bliskie kontakty z macierzystym uniwersytetem.
Między innymi przez kilkanaście lat był członkiem Rady Naukowej Instytutu Geologii oraz był inicjatorem utworzenia i pierwszym kierownikiem studium doktoranckiego prowadzonego wspólnie przez Polską Akademię Nauk i Uniwersytet Jagielloński.
Profesor Ryszard Gradziński uzyskał stopień doktora Uniwersytetu Jagiellońskiego w 1963 roku. Jest autorem fundamentalnych prac dotyczących środowiska sedymentacji kopalnych kontynentalnych i płytkomorskich osadów klastycznych, zwłaszcza osadów karbonu Górnego Śląska, triasu Gór Świętokrzyskich, paleogenu Antarktyki, a także rekonstrukcji warunków pogrzebania kredowych dinozaurów pustyni Gobi, współczesnej sedymentacji deltowej i fluwialnej, geologii obszaru krakowskiego oraz geologii krasu.
W tym czasie był też członkiem trzech przewodów doktorskich naukowców związanych z Uniwersytetem Jagiellońskim. Warto podkreślić, to jest szczególnie ważne w zasługach pana profesora Gradzińskiego dla Uniwersytetu Jagiellońskiego, że w pierwszej połowie lat 70.
Prace te w znacznym stopniu zmieniły istniejące wcześniej poglądy.
pan profesor Gradziński bardzo wsparł starania.
Ryszard Gradziński jest również współautorem pierwszego polskiego monograficznego podręcznika sedymentologii.
Infra laborium est signum produtum ruchu.
Itaque cum vir doctissimus atque illustrissimus Richardus Gradziński.
Proszę przyjąć ten dyplom szczerze gratuluję w imieniu całego Senatu i całej społeczności.
Profesor Adam Jelonek urodził się 27 lutego 1931 roku na krakowskim Podgórzu, dokładniej na Limanowej.
Profesor Adam Jelonek to wybitny znawca geografii ludności, geografii osadnictwa, demografii, geografii regionalnej i dydaktyki geografii.
Drogie dokładnie, ponieważ dla profesora Wydziału to miejsce ma do dzisiaj duże znaczenie.
Jest twórcą m.in.
W 1950 roku po zdaniu matury rozpoczął studia pierwszego stopnia z geografii na Wydziale Matematyczno-Przyrodniczym Uniwersytetu Jagiellońskiego, a po zdaniu egzaminu dyplomowego podjął studia drugiego Stopnia, tym razem na Wydziale Biologii i Nauk o Ziemi Uniwersytetu Warszawskiego, które ukończył w 1955
regionalizacji demograficznej Polski. Związany z Uniwersytetem Jagiellońskim od studiów rozpoczętych w 1950 roku. Uzyskał stopień doktora w 1964 i habilitację w 1972 roku. Profesor wykazał wielkie zaangażowanie w pracy społeczno-wychowawczej, wychowując pokolenia uczniów, studentów, ale i harcerzy.
Itaque cum vir doctissimus atque illustrissimus Adamus Jelonek, dissertatione sub titulo De Retia Viculorum Urbanorum in Polonia,
Profesor Bronisław Kortus to wybitny znawca geografii ekonomicznej, a w szczególności geografii przemysłu. Badacz, który jako jeden z pierwszych dostrzegał i akcentował rolę społecznych i ekologicznych skutków uprzemysłowienia, zarówno w skali lokalnej, jak i krajowej. Związany z Uniwersytetem Jagiellońskim od podjęcia pracy w 1955 roku. Stopień doktora uzyskał w 1960 roku, habilitację w roku 1968.
Ornatus doctoris renovare et confirmare solet.
Profesor jest wieloletnim członkiem Komitetu Nauk Geograficznych Polskiej Akademii Nauk.
Itaque cum vir doctissimus atque illustrissimus Bronislaus Kortus.
Jako wieloletni dyrektor Instytutu Geografii Uniwersytetu Jagiellońskiego w trudnym okresie stanu wojennego dał się poznać jako mediator umiejący godzić sprzeczne dążenia w środowisku akademickim i otoczeniu zewnętrznym.